Siemano, witam serdecznie. Tym razem witam serdecznie na kanale Rafała. Żeby nie przedłużać, wspólnie z Rafałem przygotowaliśmy konkurs. Konkurs jest oczywiście dla osób, które subskrybują kanały, czyli kanał WaWwędka i kanał Rafała RaFish. Wszelkie regulacje dopowie Rafał. Rafał też powie dokładnie, kiedy będzie losowanie, ile konkurs potrwa. Ja natomiast przedstawię nagrody, które ja przygotowałem dla osób, które wezmą udział. Serdecznie do tego namawiam, zachęcam, zapraszam. Ze względu na to, że na moich filmach znaczna część materiałów są to materiały spinningowe, nagrody również będą spinningowe. Przygotowałem dla Was ponad 100 gum. Są gumy polskie, są gumy japońskie, różnych firm, jest tam i Mikado, i Izumi, jest też kilka gum Keitecha. Dodatkowo ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, że lubię łowić bolenie, więc dodatkowo będzie żyłka. Oczywiście żyłka będzie się nadawała również do innych metod połowu. Zobaczcie sobie te kilka gumek. Zobaczcie takie gumy większe, gumy mniejsze, jest całe pudełko gumek okoniowych, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A teraz co trzeba zrobić? Trzeba zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybować oba kanały. Po drugie, u mnie pod filmem, tym z okoniami z kanału Żerańskiego, teraz widzicie, który to jest film, należy napisać komentarz "biorę udział" i dodatkowo napisać w tym komentarzu, na jaką metodę najczęściej łowicie. To będą dla mnie takie informacje po prostu, żeby wiedzieć, czego oczekujecie od filmów. Rafał zaraz Wam powie, pod którym z jego filmów trzeba napisać komentarz, pewnie tutaj pod tym konkursowym, ale to już on dopowie. Dodatkowo kliknijcie łapkę w górę bądź łapkę w dół, jak Wam się nie podobają takie akcje, chociaż mam nadzieję, że no fajna akcja, oczywiście ktoś zdobędzie sobie fajne nagrody, będzie mógł te nagrody wykorzystać nad wodą, więc ja uważam, że to jest super. Także ja ze swojej strony raz jeszcze zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. A teraz przenosimy się do Rafała. Pozdrawiam serdecznie i raz jeszcze zapraszam do udziału.
Hej, witajcie! Dużo do powiedzenia mi nie zostało, a więc tak na szybko, wszystkie linki macie podane w opisie tego filmu, rozwijacie opis, tam macie pełny regulamin oraz wszystkie potrzebne linki do kanału WaWwędka, do potrzebnych filmów. Pod tym filmem piszecie biorę udział, oczywiście wiadomo, łapka w górę lub w dół, subskrypcja dwóch kanałów, tak jak było to wcześniej wspomniane, WaWwędka oraz RaFish Wędkarstwo. Będziemy sprawdzać komentarze, czy komentarze były na dwóch kanałach. Konkurs trwa równe 7 dni, czyli mamy tydzień do 27 marca do godziny 23:59, 28 albo 29 marca będą wyniki konkursu. Ode mnie nagrody tak się prezentują, kilka gum oraz też, aby nie było, że tylko sami spinningiści mogą brać udział, no to dla każdego z trzech miejsc, bo będą trzy miejsca.
Dla każdego z trzech miejsc będzie po opakowaniu kulek proteinowych drób, ewentualnie szprotka. Przeznaczyłem dwa opakowania kulek szprotka i jedno drób. I to w większości tyle. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało mi się piszcie w komentarzach. Zapraszam do brania udziału. Będzie trzech zwycięzców. No i tak jeszcze na koniec. Niektórzy piszą czasami w komentarzach, co tyle konkursów, dlaczego reklamujesz tyle kanałów. Wydaje mi się, że kanały, które zasługują na reklamę, można je śmiało reklamować. Tym bardziej, że ich autorzy przeznaczają nagrody do wygrania dla Was, więc Wy też jak najbardziej zyskujecie na tym. A tutaj efekt, naszych zawodów koleżeńskich i strzelania fajerwerkami oraz zabawy tymi rzymskimi ogniami. Do następnego.